To są Chiny, kolejny dzień, kolejna fabryka. Znajdujemy się w fabryce wytwarzającej konstrukcje stalowe. Tyle mogę powiedzieć w tym temacie. Przyjechaliśmy tutaj z klientami z Polski, aby wizytować zakład. Zakontraktowaliśmy tą fabrykę do produkcji konstrukcji stalowych dla naszego klienta. Są one robione specjalnie pod wymiar i zamówienie. Także tutaj jest dość dużo pracy, jeśli chodzi o dbałość o szczegóły i detale. My jesteśmy tutaj na miejscu w Chinach, także będziemy mogli kontrolować jakość wykonania, no i przede wszystkim dokonać odbioru. No wiecie, to wszystko musimy tutaj kontrolować na miejscu w Chinach, zanim towar zostanie załadowany w kontener i trafi do Polski. No bo najgorsze to, co się może stać, no to wtedy, kiedy klient zamówi towar, no i później się na miejscu w kraju okazuje, że został on wykonany niezgodnie, niedbale. No bo wiecie, odesłanie towaru z Polski do Chin jest kosztowne i bez sensu. Także wszystkich zainteresowanych wyszukiwaniem produktów w Chinach, wizytacją fabryk, kontrolą jakości, zapraszamy do kontaktu. To są Chiny.